Dobra, trzecia część już wystartowała. No odgryź. Chciałem złapać coś, ale nie w ogóle nie zauważyłem, że trzecia, że druga część się skończy. Muzyka jak się podgłaśnia, ja tego nie robię, to się samo tak robi. Szumi całe. Została mu tylko głowa. A mam czapę. Wyłów coś, coś godnego podziwu, coś, co mi się może przydać. Cokolwiek. Tego Brumblefisha, którego i tak nigdy nie złapię, bo nie. Bo nie mogę go teraz złapać. Tu jest ta ryba wielka. Ona się nazywa Mał? To jest chyba Mał nawet. Na dół. O, tam była Lumina. Ej, to łap, złapmy Luminę. Będzie fajnie. Chodź, Lumina. Teraz nie wiem, zje. Kto, kto ma ochotę na obiad Luminus? Kto lubi świeci, świecidełka? Ty chyba lubiłeś. Ty nie lubiłaś? Dwa możesz sobie nawet. Dwa. Chcesz dwa kęsy? A trzeci? Do trzech razy sztuka, jak to mówią. No i teraz mamy dwadzieścia cztery tysiące. To jest dwadzieścia cztery tysiące, prawda? No to na pokład. Your boat is full. I teraz łapiemy... Bob budowniczy! Wszystko rozpieprzy. O nie, chcę Boba... No ej, dwie czapki na raz to nie przesada. Ja je łapię. A tą jedną przynajmniej, tą fioletową chcę. Jestem bardzo jej ciekawy. Ciekawskim typem osoby. Chodź. No nie, Simpfin! Nie, Simpfin! Zerwij się, kolego. No nie. Chcę czapęce. Czapięce. Tutaj gdzieś była ta czapka. No jest tu. Broni ją oto rybka Daniela Lenarda. No eee! Co to jest? Co to ma być? To jest oszustwo. Mam G dziesięć, ale no nie chcę tego już. Teraz ją wyłowię. Muszę ją wyłowić. No ej! No nie!
Wiecie, co to robi? To znaczy taki przycisk jak R B, to znaczy rakieta. Ale nie wziąłem bomby, więc to może być dość duży problem. Teraz lecimy szukać czapki. Mnie to nie obchodzi, ja chcę czapkę. Nawet tego boba budowniczego. No też nie! Gdzie są te czapki, mam je załatwić? Gdzie? O, tu jest. Tu jest. Tu jest. No dobra. Może być czapka szamana. Kota. No tak to mi przypomina. Dobra, co ona robi? Ej, napiszcie mi, co to znaczy, bo ja no na serio nie wiem. Fuks. Co ja mam zrobić? Okej. Dobra, co, co ona daje? Co ona mi dała? Ej, no ale ile ona jest w ogóle? Dobra, lecimy łowić ryby, nie wiem. Zmordowałem tamtą czapkę, która mogła mi się w sumie przydać. Ale to mi coś daje, nie wiem co. Jeśli to mi daje, że zostaje mi taka przynęta. Oj, to coś zostaje. Nie wy, ja chcę jakąś drogą sumeczkę. W sumie cię i tak omijam. Serio, załapałem musztardę. Czy to jest sword? Ucieszę się, jakbyś się zerwał. Zerwij się. Zrywaj. Dobra. Chodź już na pokład, idziemy łowić jakąś rybę zacną sumkę. Tak się nazywają już połowa. To jest ta czapka! To jest ta czapka! No ej! Daj się złapać, czapiętko. Aż wejdą. Że to ona mi jest ważna tyle, co tyle, co ja zarabiam. No jak ja ją mogłem ominąć takim łukiem? Co ja mam mieć? Przynętę? Na czapkę trzeba mieć przynętę, serio? No jeszcze buty dodajcie, albo jakieś kolczugowe zbroje. Nie, jej się nie da wyłowić. Ale tą już się da. I ją nawet wyłowię. No. No i mam czapę. Zarąbiście.
Wiecie, dwa razy questy, no to co, co, co innego, a więc no... Dobra, czy ja się, czy ja, czy wy mi sugerujecie, że się zrobię taką jakąś rybę do questa, no to ona mi będzie miała podwójnie? Hajs. No zjadł mi ją, co za cham. Połow do nowej wędki. To jest w sumie więcej niż połowa i trzy czwarte odcinka. Jest ta czapka, no jest. Ja chcę ją wyłowić. Mm. Sprzedajmy tą zacną sumkę, która nigdy nie, nie jest zacna, bo nigdy nią nie była. Co ja mam złapać? Trzy sno... Ja chyba oszaleję z tymi questami, proszę, powiedzcie mi, że to jest chyba jakiś żart. No już mam Kingfisha. Klasycznie lecimy. Jak najbliżej się da, bo to jest na sam koniec. Dzisiejszy odcinek nazywam to pierwszy węsian, złapałem węszarka, część pierwsza, złapałem szarka, część druga. Pierwsza wchodzi ta pierwsza część. Ej, w pierwszej części zrobiłem rekina. Ej, no i to jest, tę pierwszą, tych części bym nie wstawił, ale je wstawię. Ej, mogę, mogę złapać. A na nogę mogę złapać. Co teraz bym złapał, to, to mi miał światło. Ale trzeba się streszczać, ale wiem, że powiem... Tym najgorsze jest to, że tutaj tych musztardów nie widać. Wszystkie widać, ale musztardów nul. Nie widzę żadnego musztarda. Czy ja? Dobra, nie jest na razie źle. Nie. Chcę niżej iść.
Nie widziałem jej, przysięgam. Dobra, przeciąłem tam na fa... Co ta czapka robi taką kowbojska? Wiem, że ona jest... powinna być dość dobra. Wiecie co? Jak ja bym ją wziął, to on zarobił na tym. No właśnie, teraz robimy... Tu co każdy... Jeszcze w tym... Ej! W tym odcinku kupujemy sobie łódkę. Łowiłem szarka i kupiłem nową łódkę. Bęgerek, dobra. Ja się z wami... Co? A? D. Dobra, ja się z wami żegnam, więc narka i cześć. Proponuję... To jest ostatni... Dobra, to jest, to jest trzecia część Łowię szarka, więc narka.